Cześć, siemaneczko, witam was w jeszcze kolejnym odcinku, w jeszcze, jeszcze najlepszym odcinku. Będzie dzisiaj grobowiec... Jak go ma? Grobowiec... Orków? Goblinów? Nie, olbrzymów. Jak tam było po świętach? Pojedliście? Mam nadzieję, że tak. Ja ze względu na daily vlogi, które wrzucam na kanał, zapraszam. Forma na lato. No, musiałem przystopować, ale co nieco sobie pozwoliłem. Także nie ma tak, że całkowicie dieta i tak dalej. Babci schabowy był jedzony. Dobra. Także lecimy teraz w dół. Tutaj już kiedyś byliśmy na odcinkach, ale teraz eksploruję to wszystko w 100%. Mam tarczę, mam hełm, robaczy hełm, czy jak mu tam. Zdobyłem go tam z tej miejscówki z lawy. I będzie worth it. O, patrzcie, widzicie, jak to działa dobrze? Bo mogę tarczę założyć. Gdyby nie ta tarcza, to by była lipa. Okay. Ops, ops. Ops, ops. Widzicie? Bez tej tarczy nie da się nic tutaj zrobić. Nie da się. Ale poczekajcie. A muzyczka dalej leci. Pamiętajcie. Dajcie znać, czy ta muzyczka jest ok, czy nie ok. Jak jest do dupy, to już jej nie będę puszczał od kolejnego odcinka. To dajcie info. Tak lub nie. Tyle możecie jeszcze dać, tak? Dobra, fajnie. Zjeżdżamy w dół? Kurde, nie byłem tutaj jeszcze. Okej. Jakiś ludzik. Pogadajmy.
Good day. You look reasonably sane. What are you doing in the catacombs?
No jeszcze jest, mam jeszcze, no. Nie. Było duchowe. Właśnie, mogę na łeb go porobić. Nie jestem.
No? Then I'd have no qualms telling you. There's a fine stash of treasure right down that hole.
Uff, na łeb. Co ty gadasz?
I found it first, but, well, we're friends now.
Skarb? Przyjaciółmi jesteśmy? No dobra.
Split it.
Daj skarb, a i tak cię wydymam.
In any case, have a look. It'll shimmer. <laughs>
Chyba że on chce mnie zabić. Chyba że chce mnie zabić. Czekajmy tutaj, przejdźmy się. Okej. To było groźne, wiecie co? Całą... Tam jest mgła jakaś. Ale tutaj gdzieś kiedyś spadłem i był miecz. Czekajcie, czy to jest mgła, żeby bossa? Czy to jest mgła... Nie, to jest przejście. Nie? Na łeb. Śmietnik. <gasps> Pierdziele.
No, ej. Spaj się. Och, ja pierdzielę. Estus. Ale odcinek się zaczął zarąbiście, to. Siemano. Tak, takie moje przywitanie są siemano, nie wiem, czy to jest głupie, czy nie. Daj znać, jest miecz. Kurde, wiedziałem, że to coś mi tak śmierdzi, ta drabina. No ale dobra, mamy ognicho. Możemy tam zginąć do bólu. Czy tutaj 3 razy pewnie wracałem, a nie nagrywałem tego, ale no jest dramat jednym słowem. Ale słuchajcie, dobra. Teraz mogę ten skarb iść od tego obczaić. Sprawdzić, co ten gościu mi tutaj wciska, czy kit, czy nie. O! Dobra. <gasps> I śmieciu. Tak czułem, że to jakieś coś tu śmierdzi. Taki już jestem. Ale masz przerąbane. A, czy on chce się bić tutaj, tak? A, nie, to jakiś boss jest. To jest potwór. Same dusze, latarnia. Mam latarnię czaszki. Ale poczekaj. Tu jest jakiś potwór, czy tutaj jest jakiś boss? A? To jest. Tylko to jest tutaj, serio? Możliwe. Takie małe gówno mnie nie zabije. Bez sensu. Jak to było to nie wiem, nie wysiliłeś się za bardzo. Okej. Jakieś gówno takie. Wieloma rękoma. Ale nie no, prosto jest. Jest prosto. Co jest?
You're no hollow, are you?
Babeczka jakaś.
Thank goodness.
Bogu.
Please be careful. There were two fierce hollows not far from here.
Dwóch pustych są wściekli?
They were once brave knights, now so molestful. Who would let such strong
Kurde. Nie wiem.
Is there nothing at all to be done?
Nie no, jakoś ich uratuję, zabijając ich po prostu. Blokowałem, wiesz? Jest coś?
You're no hot, thank
Okej, to sama śpiewka. To sama śpiewka tutaj. Dobra. Trochę ściszę muzykę. Teraz się widzi. Dobra, muzyczka trochę ściszona. Też to trochę irytuje, jak jest tak głośniej. Ale poczekajmy, poczekajcie, poczekajcie. To jest ta babeczka. Nie będę jej zabijał, po co? To nie da. Kurde ma.
Ej! Okej, Estus. Okej, jeden z głowy, to najważniejsze. Okej. Ja go zabiję kopędem. Okej. Co mi dasz? Gówno. A ty co?
You banished those. It pains me to think of the trouble my failings have caused.
Tak, udało mi się.
I am certain that both Vince and Nico are grateful to you. Thank you so very much. Here, these belonged to them.
Prezent.
You deserve them more than I. I am certain that both Vince and Nico are great. Thank you.
Baby. O. Okej. Drabina jest. Dobra. Mamy drabinkę. Co to? Illusion. Dobra. Wejść? Wieku. Góry. Ale tam wejdę ci ukatrupię za to. Ale masz przerąbane, nie? Ojojoj. No nie, żartowałem. Idę stąd. Okej. A on jest głupi. Oba, kurde mać! Co jest? A. Panem. Biorę na górę, ludzie, wchodzimy na górę. Nowa, ta lokacja jest też obszerna dosyć. Jest tyle miejsc, gdzie mogę pójść. O, cześć. Nie mogę ciebie zgarnąć. A, musiałem na dół zlecieć wtedy. Dobra.
Aha. Jednego Estusa jeszcze. Okej, widzicie, tam jest kolejny, ale z jego z rozbiegu już. Okej, widzicie? Worth it. Dobra. Zabiłem cię, zabiłem cię. Już myślałem, że przeżyłeś. Za gościu. Znowu? Ja jestem. Ale miejsca. Oko śmierci, a to do tego grobowca. A tutaj co mamy? Murakumo. Ja i tak tych mieczy nie będę używał, bo mam najlepszy teraz. Greward oczywiście. Tosem. Radzi sobie ze wszystkim jak na razie. A? Co? A widzicie, tam byłem. A tu nie? A ja... Tak muszę zejść na dół. O. A, trochę HP straciłem. Ole jaja. Gdybym nie miał tyle HP, to bym zginął bez przesady. A? A tu jest miecz. Dobra, ale zanim... Okej. Dawaj, zapisuj tą grę. Ja cię kręcę. Teraz tego łba trzeba znaleźć, ale ten gościu ma przesrane. Ale ma przesrane, nie? Tylko go tutaj... On tutaj na pewno stać już nie będzie. On gdzieś uciekł. Ma to.
All right. Oh. Curses.
Dobra.
I'm finished.
Jesteś frajerem. Pluję na ciebie.
What did I ever?
Pfu. Co ja takiego? Coś walnięty na łeb po prostu. Łuk księżycowy topór. Okej. Ja tu nie chcę nawet wracać. Dajcie mi spokój. Dobra, uciekam stąd. Tutaj nic się specjalnego nie dzieje. No, zabity typ. Zabity. Nie mogę mu na to pozwolić, że co? Chociaż może dało się z nim pogadać, a pluję na niego tam. Czy dało się, czy się nie dało. Olać go.
Dobra, tutaj lecimy w górę. Pytanie, czy ja chcę iść tam dalej w Explore, czy wrócić? Chyba chcę iść w Explore. Chyba chcę, tak, tutaj w lewo. Pójdźmy tutaj, zaryzykuję. Mam dwa estusy. Pytanie, czy... O ty szupio. Estus. Wiele. Boski żar. No jeszcze się to wrócić. Ale boski żar jest. No to zaraz tutaj wrócę. Kurde, to jest miejsc. A. Okej. Do widzenia. Nie chcę się denerwować na razie. Szukamy dalej. Gdzie mogę iść? Ale ta lokacja jest obszerna, naprawdę. Ja pieprzę. Dobra, zabity. Jeszcze tak, w takim wąskim przesmyku. Grudka białego tytanitu. Ale tych tytanitów jest masa. Tylko kurde, ja ich nie używam. Ja tylko chcę demoniczny na ten miecz, co posiadam. Okej. Tarcza z wizerunkiem. Kolejny jakiś syf mi niepotrzebny w tej... Dobra. Słuchajcie. To jest miecz, którego jeszcze... Chyba ta. Tutaj. Gdzie ja zleciałem. A tutaj walczyliśmy, dobra. Tutaj walczyliśmy, tam na górę. Czyli moja szansa to jest tutaj, żeby pójść. Zabić tych dwóch, tak? Albo przebiec obok nich. Uff. Dobra, widzicie? Jaki łeb ze mnie? Palamy to. Mamy to. 14 minut nagrywki dopiero jest, więc jedziemy dalej z tym. Tutaj. Na speedzie trochę. Bo tutaj nie ma. Żebym w plecy nie dostał. Znowu grudkę, znowu nowy tytanit. Ja muszę pogadać z kolegą, co ja mam z tym robić, bo...
O kurde, taki widzicie, jaki tutaj szybki jestem. Zaraz spadnę gdzieś. Dobra. Nie chcę się z nimi walczyć, bo po co? Oni są denerwujące, te psy. Nowe psy. Aj. Kuźwa. Ja pierdzielę, widzieliście, co się stało? What the fuck? Sobie z góry na mnie skoczył. I wie, co to miał być. Drabina. Chodzimy. Tam jest? To jakieś niskie pięterko. Ale fajnie, że mam drugie ognisko dosyć blisko. To jest tyle miejsc do eksploru. Okej. Na zewnątrz jestem. Wow. Nie no, robi to wrażenie. Robi wrażenie. Tam dalej też można pójść. O. Ja pierdzielę, jeszcze go zgubiłem. No to dupa. Mój błąd, za szybko zaatakowałem, bo już nie miałem widoczności. Myślałem, że go widzę już w zasięgu. Tutaj? Nie ma. Miałem skakać. Tam się coś na dole zbugowało. Tekstury nie wczytały się. Dobra, tego olać. Tutaj się wróci po prostu. Okej. Tarcza, znowu jaskinia. Tutaj gdzieś boss będzie. Będzie boss jak luj. Wiem, ale to tylko ty. No, nie, coś czuję, że jeszcze nie jeden wyrośnie. No, come on. Zaraz lecę. Oni też strzelają. To co to jest? Skupisko szkieletów w jednym miejscu, czy o co chodzi? A, okej. Okej. Tutaj. Okej. Dobra, udało się jakoś to rozegrać. Oj, napiłem się Estusa, ale jestem gównem. Miałem F nacisnąć, żeby tylko zmienić na one handa. Nie, powiedz, że są trupy. Trupy. Matko jedyna. Co to jest? Fireballami strzelają. Kurwa.
Ja pierdzielę. I co mam tutaj? Ja nie chcę z nimi walczyć. Aha, są ci. Te łby. Dobra, to będzie dosyć proste jednak. Dosyć, powiedziałem dosyć proste, wiecie, bo jak zginę, to żeby nie było przypału. A, zarąbiście, że nie zdążyłem cię zaatakować, wiesz? A? Ja pierdzielę. Nie chcę was bić. A, widzicie? I chyba jest boss, tylko że... Dobra, szybko turlaj się. O, tutaj powinien być boss. Nie, nie idę tam. Nie pójdę tam, jeżeli tutaj nic już więcej nie znajdę. Matko, to ostatni był chyba. I co ja mam teraz zrobić? Więcej tutaj nie ma. 16 koła to jest sporo. A tam coś jest. Pójdę tam, wiecie, ale ja mam estusów. Jak tam jest boss, to jestem kaplica, ale nie może być bossa, bo nie mam miecza. Jak oni chcą dać tutaj bicie bossa, a nie masz nawet zrespić. Tamtąd przyszedłem. Dobra. To trudno. Co ma być, to będzie. Jak tam jest boss, to no zginę po prostu. Zginę po prostu i zakończymy krótki odcinek i tyle będzie w temacie. Bo jak tam jest boss, to tutaj się, zanim tu się wrócę, to będzie dramat. Niech Dark Souls mają mnie w opiece i żeby tutaj bossa nie było. Jest boss. Ale dlaczego? Przecież tu nie ma miecza nigdzie. Aż wysmarkam nosa, sorki, ale to jest takie... Nie, to jest dramat. Co ja mam tu zrobić? A jeszcze tracę połowę życia. Zarąbiść. Na shota.
To jest ten grobowiec? What the fuck? O co tu chodzi? Przecież ja tutaj byłem w tym grobowcu. I on był, byłem w jego przymierzu, czyli co? Jakbym w jego przymierzu nie był, to co, jakbym był, to by mnie nie atakował? No ja cię kręcę. No dramat jakiś. Na hita jestem. Na hita jestem. Nito. Ja wiem, że twój miecz mam. O kurde, jeszcze ma pomocników. No. Widzu. Przepraszam za taki krótki odcineczek. Był explore. Było wszystko inne. Ale nie czuję się na siłach dzisiaj, żeby to ogarnąć wszystko. Jest 20 minut nagranka. Nie żartowałem, kurde, ale jestem żartowniś, nie? Dobra, zaraz się widzimy, jak gdzieś dojdę do tego Nito, Srito, Dupito, nie? Więc zaraz się widzimy. O! Zabawiają to tam. Że tu miecz będzie. Weź się. Dobra. Robimy ostatnie podejście pod niego, bo próbowałem szukać miecza. Miecza nie znalazłem. 5000 dusz to jest pikuś. Ale czemu tracę tyle HP? Dobra. Miecz. Ja pieprzę. Idę mać. O. Ale jest do zrobienia, jest do zrobienia. Najbardziej jest do zrobienia.
<laughs> No nic, ludzie. Z tego powodu, że chciałem wam coś nagrać. Jeszcze nie znalazłem nic. Tam obok tego bossa Nito nie ma miecza. Nie ma respawna. No nie wiem, gdzie się respić. Jak stąd mam lecieć do tego Nito co chwilę. On nie jest trudny, on jest dosyć prosty. W sensie, że Dipsa mu zadaje dużo, ale no trzeba coś pokminić, żeby tam bliżej się gdzieś respić. No nie wiem, czy to jest najbliższa miejscówka do niego, do respa. Jeżeli tak, no to trzeba będzie się przemęczyć, ale jeżeli jest coś bliżej, to ja to ogarnę. Na razie ten odcinek kończę w ten sposób. Sorry. Widzimy się w kolejnym odcinku. Lajka, daj suba, komentarz, zachęć mnie do większego, szerszego do nagrywania po prostu. Szukałem fajnego słowa, nie znalazłem, sorry. <laughs> Także dzięki jeszcze raz za obejrzenie tego odcineczka. Kolejny będzie jeszcze bardziej ciekawszy. Pamiętajcie, każdy co rusz jest ciekawy. Oglądajcie pozostałe. Sprawdźcie, czy nie kłamałem. No, na razie, siemanko, do zobaczenia potem. Yo!